Cześć, z tej strony Capri Monster Bridge i dziś zobaczymy sobie, co czeka nas przez najbliższe 2 tygodnie w grze, ponieważ to ten czas w roku, gdzie zbliża się Halloween. Jak widzicie, wszędzie porozstawiane są już dynie. Skończyły się tygodnie, gdzie były urodziny Star Stable. Teraz nadchodzą tygodnie halloweenowe. Aż dwa. O, tutaj mamy kociołek. Dobra, no to zobaczymy, co tam widać na mapie. Naciskamy M jak mapa. Tu mamy takie żółte wykrzykniki. Ten wykrzyknik to jest na pewno miejsce, gdzie szukamy osiołków, bo ja jeszcze osiołków nie szukałam. Ale zobaczymy, co to jest za wykrzyknik Srebrnej Polany. Jak widzicie, jestem na moim koniu rasy Bashkir Curly. Chociaż czy on się tu nazywa Bashkir Curly? Tak, Bashkir Curly. Nie jeździmy po latarniach. I mam ubrany komplet biwakowy. Kask biwakowy, kurtka i tak dalej. Koń też ma ubrany. O, nie mam podkówek. No dobrze, trudno. Też komplet biwakowy. Podejrzewam, że jeszcze w komplecie będą jakieś ochraniacze, bo w tej chwili nie ma. Komplet dostaje się w sklepiku w Moorland za darmo, ale trzeba być, jak to się mówi, trzeba mieć lifetime konto, czyli wykupione do końca życia. Gdzie to mamy ten wykrzyknik? Gdzieś tam przy wiosce. A, zrobię jeszcze jedną rzecz. Wyłączę. Wyłącz powiadomienia obszarowe, bo mnie to niezmiernie denerwuje i niezmiernie mnie to denerwuje, że co się zaloguję do gry, to muszę to wyłączać. No ale... Dobra, gdzie mamy ten wykrzyknik? A, już wiem. Przy zamku na dole. Przy zamku na dole, ponieważ można wejść do zamku i jest minigra do łapania, szukania dyń oraz przejażdżka wagonikiem takim. Ale ja nie będę tego robić.
Pojedziemy sobie do drugiego wykrzyknika. Gdzie jest drugi wykrzyknik? Uuu, daleko. Dyniowa farma. Dobra, to pojedziemy sobie podwózką. Jak pewnie zauważyliście, mam zwierzątko dynię, którą to dynię dostawało się w zeszłym roku. Trzeba było bardzo dużo dyń połapać. <laughs> To było tragiczne, ale no, zawzięłam się i zrobiłam. Dobrze, farma Jaspera dyniowa, proszę bardzo. I jedziemy zobaczyć, co się tam dzieje. A co to? Jasper podlewa swoją farmę i chyba ktoś mu wodę zaczarował. <laughs> No właśnie. No i właśnie, ja już tą dynię mam, ponieważ robiłam tego questa w zeszłym roku. I sprawdźmy, czy w tym roku jest taka sama nagroda, bo jeżeli tak, to nie ma sensu, żeby to robić znowu. No to rozmawiamy z Jasperem. Moje dynie coś opętało! Dynie zaczęły się odcinać, skaczą, musisz mi pomóc. Kliknij opętaną dynię, znajdź, kliknij 3 młode dynie, sprowadź młode dynie z powrotem do opętanej dyni. A tam są. No to klikamy. Hop. I uciekły. Trzeba patrzeć, gdzie biegną. O, widzieliście? Trzeba patrzeć, gdzie biegną. I wtedy łatwiej jest je znaleźć. Jedna. Stój, stój. Druga. I trzecia tu jest chyba. I trzecia. No i teraz idziemy do dużej dyni.
Patrz, rodzina, co to niespodzianka dla ciebie. A co to mi wypadło? Dostaliśmy złotą dynię. Wymień na nagrody. Dobra, dyniowy problem Jaspera, dziękuję. Dobrze, idziemy do dużej dyni i zobaczymy, jaka nagroda w tym roku. No dobrze, widzę, że też dynia, tylko innego koloru niż w zeszłym roku. Ojej. Natomiast na pewno jest ta sama torba i ta sama czapeczka. Więc podejrzewam, że ubranie też jest takie samo jak w zeszłym roku, czyli nie muszę zbierać na ubranie, co jest plusem. Bo chyba nawet się go nie da sprzedać, ale no nie jestem pewna. Jedynie na co bym mogła zbierać, to na jedzenie dla koni, jeśli będę je karmić ręcznie. No nic, dobra, zobaczymy, czy gdzieś tu w pobliżu jest dynia. Wyłączymy to i pojedziemy zobaczyć tutaj. Wiem, że w zeszłym roku była jedna tutaj w lesie. Oj, chyba, widzicie, jest. Dobra, znajdziemy sobie tą jedną. Klikamy, uciekły, tam jest jedna, tam gdzieś pobiegła druga, widzieliście? Tam gdzieś pobiegła. No i trzecia gdzieś tam. No to lecimy! Dobra, bo ja już zapomniałam, gdzie one pobiegły. A, jest. Jest jedna, druga pobiegła gdzieś tutaj. Tak, robi się ciemno, czyli gdzieś tutaj jest. O, jest tu. Dobra. I trzecia, chyba gdzieś w tym kierunku, tak mi się wydaje. Tutaj jak jest wyjście.
Bo szukamy dyń tylko w tym obszarze takim zaciemnionym, znaczy za mgłą. Znaczy, gdzie nie ma mgły, o. <laughs> Dobra, mamy trzecią dynię. Biegniemy do dużej dyni. Opa! I teraz dynia nas goni, więc uciekamy, koniu! Uciekamy, goni nas. To nic, że ta dynia potrafi przejść przez wszystkie przeszkody, a my nie potrafimy. Dynio, zmęcz się już. Zmęczyła się. I teraz jak się zmęczyła, to podjeżdżamy do niej i chwytamy ją. Tak. I mamy już dwie dynki złote. Na tą dynię biegającą, tylko innego koloru, potrzebujemy 20 dynek. One się jakoś tak śmiesznie znaczy no nie śmiesznie. One się jakoś pojawiają w czasie. Jedna, potem druga, potem jest przerwa. Wiem, że... O, proszę bardzo, tu jest druga. Wiem, że na pewno to jest opisane w internecie, ale nie będę teraz szukać takiego opisu. Na pewno na blogu Mel znajdziecie całą rozpiskę, bo miała to w zeszłym roku. Ej, nie spadaj! Ach, dobrze, nic nam się nie stało. Tutaj gdzieś jest ta dynka, gdzieś jest, gdzie jesteś? Ja wiem, że tu gdzieś jesteś. Ale powiem wam, że <laughs> te odgłosy, które te dynie robią, <laughs> na początku są śmieszne. Ale jak zbieracie tych dyń... Oj, czyżbym wyjechała z... Nie. Wyjechałam z obszaru. Zagadałam się i wyjechałam z obszaru. Dobra, jeszcze raz. Że te odgłosy, które wydają dynie, na początku są śmieszne, ale jak zbierasz ich tak 20, 50, to naprawdę robi się to już <laughs> bardzo denerwujące. Dobra. Bye bye. Jej. Dobrze, tutaj była druga dynia.
To jest. A widzicie, tutaj jest granica, nie zauważyłam. Tak, mamy drugą. I trzecia jest gdzieś do góry. Gdzie jesteś, Dynko? Tutaj gdzieś jesteś? W ogóle te odgłosy przypominają mi minionki. <laughs> Dynko, gdzie jesteś? Czyżby tu gdzieś była? Przyciemnia się obraz? Nie przyciemnia się. No to gdzie jesteś? Tutaj też się nie przyciemnia. Tu jest duża dynia. No. Nie zauważyłam, gdzie biegła i... O, coś tu jest, widzę. Dobra, jest trzecia. Będzie uciekać, czy będziemy ją musieli gonić? O, nic nie chciała. Dobrze. Dobra, dostaliśmy trzecią złotą dynię i na razie więcej jej gonić nie będę. Wypuścimy sobie naszą małą. <laughs> Dobra, teraz jak dostać się do twierdzy? Jest, jesteś odważna. A to jest u tej pani przy zamku, Mary i osioł. Jest, Chateau Jurdisa. Chyba Chateau się wymawia, to jest po francusku, nie umiem francuskiego. Gdzie go znajdziemy, pana Irdisa? Czyżby był przy swoim namiocie? Nie ma go? Nie ma go na mapie? Tutaj jest od łowienia ryb. Tutaj jest w Forcie Pinta od fotografowania tego smoka. Żetona. A gdzie Irdis? Może trzeba go znaleźć. Dobra. To zrobimy tak. Skoczymy sobie na szybko do stajni, ponieważ ja mam stajnię w Moorland i jest to blisko namiotu Irdisa. I zobaczymy, czy Irdis jest w namiocie.
Kurczę, no nie mam podków. Musiałabym kupić podkowy. Ale nie chcę wydawać teraz starcoinsów na to. Dobra, biegnijmy. Jest Irdis, ale nie można z nim porozmawiać. Więc o co chodzi? Dobrze. To ja na razie się wyłączę, bo i tak miałam zamiar zrobić z Irdisem i stwierdzą drugi filmik. I poszukam w internecie informacji, gdzie ja go mam znaleźć. O, tam jest przecież, widzicie, portal. Dobra. Okej. Tu jest portal. Ale nie będziemy tam wchodzić, jak powiedziałam, wyłączę teraz ten film i nagram drugi. Także do zobaczenia w drugim filmiku. Jestem strasznie ciekawa, strasznie ciekawa, co jest w tej twierdzy dzisiaj. Także na razie bye i do zobaczenia. Hej!